<clears throat> Cześć, dzień dobry. W dzisiejszym nagraniu tłumaczę, o co chodzi w kościele. Czyli dochodzi do przestępstw na tle religijnym w lewych sutannach, czyli są ludzie reprezentujący lewy kościół, czyli mają lewe sutanny, czyli nie mają jakby potwierdzeń z zewnątrz, że mają prawo do wykonywania zawodu na poziomie męsko-żeńskim, czyli ksiądz i zakonnica. I w związku z powyższym, aby skończyło się moje słuchanie tych głupot, muszę ujawnić, co nie przechodzi na kościół, ponieważ przestępcy jakby nie chcą się poddać. Czyli na kościół na pewno nie przychodzi, czyli ksiądz to zawód, zakonnica to zawód na rzecz państwa pod budynkiem kościoła. Czyli zawód, zakonnica i ksiądz to jest zawód publiczny na rzecz państwa, czyli to jest na rzecz obywatela. W związku z powyższym to musi być zatwierdzone przez państwo. Czyli to są zawody publiczne, na które zgadza się kraj, konstytucja, więc jakby nie jest możliwe robienie pewnych rzeczy, jakby to było coś, co jest poza krajem. Czyli jakby to był zwykły obywatel, ponieważ zakonnica to mundur państwowy oraz ksiądz to mundur państwowy. Czyli to nie jest mundur w wersji bezpieczeństwo, czyli mundury niebieskie i zielone to jest bezpieczeństwo, a mundury zakonnicy i księdza to są mundury zabezpieczające ludzi przed niemiłością w rodzinach i w życiu. Czyli mundury zakonnicy i księdza mają zabezpieczyć ludzi w Polsce, obywateli, przed tym, czego doświadczają na poziomie niemiłosnym, czyli niemiłości. Czyli nie są kochani. To jest mundur państwowy. Czyli zabezpieczenie ludzi określoną dawką miłości w sutannie na rzecz państwa, aby oni później nie popełniali przestępstw oraz byli w miarę dobrymi ludźmi. Rozumiecie to? W związku z powyższym sutanna to jest reprezentant kraju, który ma zadośćuczynić za rodzinę w miłości. Czyli ludzie, którzy chodzą, mają w kościele doświadczyć miłości nieseksualnej. Dla przestępców kościelnych nie jest to oczywiste. Czyli ksiądz to celibat, zakonnica to celibat, nie ma możliwości uprawiania seksu. Chodzi o tylko miłość słowną, czyli miłość wyrażoną przez człowieka, który chce pomóc drugiemu człowiekowi. Czyli pomoc drugiemu człowiekowi to jest coś, co reprezentuje Kościół. Więc przestępcy nie rozumieją, że Kościół to nie przestępstwo i nie seks.
<sighs> Naprawdę muszę. Mam kwadratowy łeb. Od tej niemiłości w lewych kościołach. W związku z powyższym to jest działanie na rzecz obywatela, który nie doświadcza miłości, czyli na przykład dziecko, mama, tata, babcia, rodzina. Czyli idą się modlić razem z księdzem i ksiądz tam opowiada o miłości, o wybaczeniu, o pomocy bliźniemu. Czyli same dobre rzeczy mają się tam dziać i to jest zabezpieczenie państwa przed tym, aby ludzie po <clears throat> patologicznych rodzinach na przykład nie popełniali przestępstw. Więc jakby <clears throat> na poziomie państwa nie jest to zabezpieczone, ponieważ w Polsce istnieją lewe kościoły. Dobrze, więc jeśli chodzi o kościół, to informuję, czego nie można robić na kościół. Czyli na kościół nie można uprawiać seksu, kraść, zabijać, kłamać, rządzić, ponieważ kościół nie ma władzy absolutnej. Jest pomocnikiem <clears throat> tych, co rządzą krajem, czyli to, jak się rządzi krajem, jakie są tu prawa, określa kodeks karny, konstytucja i tak dalej, to wszystko, co jest prawdą o prawie i bezpieczeństwie w kraju. A Kościół jest pomocnikiem tego wszystkiego. Żeby w kraju było jak najmniej przestępstw. Kościół. Kościół w swoim działaniu, w intencji ma zabezpieczyć obywatela, żeby nie wkroczył na drogę przestępczą przez to, czego doświadcza w życiu. Czyli tam ksiądz tłumaczy, że to, czego doświadcza, jest wybaczone. Po to, aby wiedział, że ma jakieś wsparcie, miłość, że ktoś się z nim liczy, że jest dla kogoś ważny. To Kościół robi w państwie. <clears throat> Czyli obywatel, który jest odtrącony, na przykład przez rodzinę albo przez społeczeństwo, czuje się ważny. Ważny dla kogoś, czyli dla Kościoła, dla księdza w parafii, dla zakonnicy w parafii. Rozumiecie to? Tak, dobrze. Więc tego nie można robić na Kościół. Nie można uprawiać seksu, porno, homo. Kościół to nauka i wsparcie. Więc dobrze. No to już powiedziałam, czego nie można. Dobrze. 7 grzechów głównych. Pycha. Czyli jest ktoś zarozumiały, bezczelny. Chciwość. Czyli chce coraz więcej. To jest coś, co nie przechodzi przez Kościół. Czyli te 7 grzechów głównych, jeśli obywatel ma, to <clears throat> jeśli ktoś będzie praktykował, to ksiądz mu wytłumaczy, jak to zlikwidować, albo sam mu to zlikwiduje rozumieniem człowieka drugiego, obywatela. Dobrze. Pycha, chciwość, nieczystość. Nieczystość to jest nie tylko nieczystość seksualna, ale to jest również nieczystość myśli. Czyli komuś źle życzymy, klątwy, zazdrość, to jest nieczystość umysłowa. Tak, to jest nieczystość myśli. Czyli jeśli zazdrościmy, rzucamy klątwy, Zniesławiamy, to jest nieczystość myśli oraz jest nieczystość seksualna. Czyli człowiek praktykujący miłość w jakimś stopniu stara się być jak najbardziej czysty i tego uczy Kościół po patologii. Ponieważ tam jest różnie, rozumiecie to? Dobrze, wytłumaczę kiedy indziej. Teraz na szybko. Zazdrość, czyli jeden drugiemu zazdrości, łakomstwo, czyli to jest nieumiarkowanie w jedzeniu i piciu, czyli obżarstwo, na przykład obżarstwo, gniew i lenistwo, czyli praca, czyli dla człowieka, który wchodzi w tryby społeczne, najważniejsza jest praca, nie może być leniem. Gniew. Gniew jest objawem nieczystych myśli, czyli trzeba się wyzbywać myśli nieczystych, aby nie czuć gniewu wobec drugiego człowieka, który na to nie zasługuje. To Kościół jest. Czyli lenistwo nie wchodzi w grę, a więc praca czyni wolnym. Więc pycha. Uznawanie siebie za wyjątkowego i lekceważenie innych. 7 grzechów głównych. Chciwość. Nadmierne pragnienie posiadania dóbr materialnych, czyli pieniędzy, samochodów, wszystkiego, jeśli ci na to nie stać. To są grzechy, czyli ty na to nie masz, ty tym nie jesteś, a więc to jest grzech. Czyli ty to udajesz. Grzech to znaczy ty tym nie jesteś, ty tego nie masz i ty to chcesz mieć, krzywdząc innych. Pycha. Uznawanie siebie za wyjątkowego i lekceważenie innych. Wyjaśniłam definicję grzechu. Dobrze, dziękuję. Czyli uznawanie siebie za wyjątkowego, czyli taki nie jestem. Czyli sobie to wyobrażam, wymyślam sobie to. Chciwość, nadmierne pragnienie posiadania dóbr materialnych, czyli i tego nie posiadam oraz nie mam praw do tego, bo na przykład nie pracuję, albo nie mam żadnych pieniędzy. Nieczystość, grzeszne pożądanie, które może dotyczyć seksu lub innych cielesnych przyjemności, czyli nie możemy pożądać ludzi, którzy sobie tego nie życzą. To są na przykład gwałty. Albo nie możemy pożądać na przykład kobiet, jeśli jesteśmy homoseksualistami, bo to jest grzech. Nieczystość, to już było. Zazdrość, smutek lub złość z powodu czyjegoś szczęścia i dóbr. Czyli jeśli widzę, że ktoś coś posiada lub ma, to jestem zazdrosny i niszczę mu to. Łakomstwo, nadmierne przywiązanie do jedzenia i picia. Czyli żrę pomimo, że mi się nie chce jeść oraz piję pomimo, że mi się nie chce jeść. Czyli chcę jakby to zmagazynować. To jest grzech. Ponieważ nic nie magazynujemy. Bo nasze ciało nie jest przystosowane do magazynowania żywności. Do magazynowania żywności jest spiżarka lub lodówka. Łakomstwo również związane z kradnięciem komuś jedzenia i picia. I żeby magazynować, ponieważ tego nie mam. Gniew. Silne, niekontrolowane emocje, które prowadzą do złości i nienawiści. Czyli, że druga osoba będzie czuła się z nami źle.
Przez nasz gniew. Ten gniew dotyczy tylko naszego życia i naszych sytuacji. Jeśli przerzucamy to na inną osobę, nasz gniew, jest to już grzechem. Ponieważ ta osoba nie ma z tym nic wspólnego, z gniewem. Na przykład, jeśli ty gniewasz się na mnie, wyżywasz się na mnie, a na przykład jesteś wkurzony na babcię, to nie możesz się na mnie wyżywać, bo to wtedy jest grzech. Więc wszystko przerzucacie, że jesteście bardzo grzeszni. Lenistwo, duchowe znużenie lub brak chęci do działania. Zwłaszcza w sferze duchowej. Nie ma żadnego działania. Praca to jest duch. Czyli muszę wyzionąć ducha. Rozumiecie to? Muszę tak pracować, aby moja energia się uruchomiła. Lub najlepiej, żebym tak pracował, aby wyszła na zewnątrz również. Więc lenistwo i siedzenie na dupie jest grzechem, ponieważ twoje ciało obumiera. Jeśli nie myślisz, mózg obumiera i ciało obumiera. Czy tego jeszcze słyszałeś? Dobrze. Więc lenistwo jest, wyjaśnię definicja lenistwa. To niechęć do działania, unikanie wysiłku i zamiłowanie do bezczynności. Jest to cecha charakteryzująca się brakiem motywacji, która może mieć różne przyczyny, takie jak przemęczenie, brak jasno określonych celów, a także aspekty psychologiczne, lęk, prokrastynacja i tak dalej. Lenistwo może być postrzegane jako brak chęci do angażowania się w wymagane czynności lub jako objaw głębszych problemów. Dobrze. Synonimy lenistwa, czyli wyrazy o podobnym znaczeniu. Nieróbstwo, próżniactwo, gnuśność, opieszałość. Skutki lenistwa, to z Wikipedii jest. Problemy zdrowotne. Brak aktywności fizycznej i siedzący tryb życia mogą prowadzić do otyłości, chorób serca, nadciśnienia czy cukrzycy. Zdrowotne to było. Psychiczne. Może być przyczyną stresu, lęku, obniżenia nastroju. Brak osiągnięć. Może stanowić barierę w osiągnięciu celów osobistych i zawodowych. Czyli wtedy kradną czyjeś zawody, firmy i tak dalej przez lenistwo, ponieważ sami nie chcą nic robić. Rozumiecie to? Dobrze. Jeśli chodzi o Kościół, to chcę jeszcze powiedzieć, że Kościół jako instytucja państwowa ma za zadanie zminimalizować skutki dorastania w rodzinach bez miłości, w tak zwanych patologicznych. To jest Kościół. Czyli państwo może tylko tak zabezpieczyć rodzinę, członków rodziny Kościołem. I to jest bardzo ważne, aby wszyscy rozumieli, o co chodzi w Kościele, ponieważ to, co się dzieje w Kościele zewnętrznym, czyli w parafianach, likwiduje u parafian, likwiduje możliwość zrozumienia, o co chodzi w Kościele, że dla kogo jest Kościół przeznaczony. Kościół przeznaczony jest dla ludzi, którzy mają problemy w domach. Czyli to jest taka pomoc bezpłatna państwa Zabezpieczona panem i ewentualnie panią, ale głównie panem. Więc Kościół jest bardzo ważną instytucją państwową dla ludzi, którzy potrzebują pomocy. Czyli oficjalnie pomoc świadczą mopsy i tak dalej. Ale ludzie chcą to, może nie być tak źle w ich rodzinach, ale jeśli chcą, to incognito pomoc. Czyli nie ujawniają się tam. Jeśli idziesz gdzieś na psychoterapię do leczenia z rodziny, to musisz się już ujawnić. A Kościół zapewnia możliwość bycia incognito, czyli tam doświadczasz leczenia. Leczenia ze swoich problemów miłosnych, bo to są problemy miłosne w domach. Problemy miłosne to nie chodzi o problemy seksualne, o branie, bo jesteśmy już na takim poziomie, gdzie ktoś reprezentuje Kościół. To chodzi o branie. Chodzi o miłość do drugiego człowieka, do bliźniego. Czyli to jest miłość taka jak na przykład do matki, do ojca, do dzieci. I tutaj możemy leczyć się tym, co ksiądz mówi na kazaniach i w trakcie mszy. I tylko ten kościół jest głównie przeznaczony do takich osób. Ludzi z patologii jest bardzo dużo i tam doświadczają pomocy miłosnej jakby bez ujawnienia się. Czyli ten fanatyzm religijny, to wszystko, co opowiadam w filmach, co tworzy historyjki parafianie na zewnątrz, jest fikcją. O co chodzi w kościele? To jest zabezpieczenie ludzi miłością, czyli miłością bezinteresowną, bo ten człowiek, który jest księdzem, nie zna tego człowieka osobiście. Więc na spotkaniu z księdzem w niedzielę w kościele ta osoba jest nieznana księdzu, a on mówi w wersji ogólnej o miłości, czyli Kościół, to co czyta, jest o miłości. Rozumiecie to? Czyli to, co jest w kościołach, jest o miłości. Czyli to jest taka jakby państwowa lecznica, która zabezpiecza intymność, czyli ten ksiądz nie zna tej osoby, jej problemów, bo jak idzie do spowiedzi, to ujawnia tylko szczegóły, tak? Ale jej problemów nie zna i jedzie struną ogólną. Opowiada o jakieś historie z życia religijnego innych osób, kazanie prawi, czyli kazanie to jest coś, co macie naprowadzić po trudnym życiu na przykład w domu. I to są osoby, które chodzą do kościół. Powinny chodzić do kościół. Czyli to jest kazanie. Czyli ksiądz ci ujawnia kazanie, to nie jest, że ci każe. <clears throat> Kazanie to jest czytanie lub osobiste, tak? O co chodzi w życiu. Czyli każdy kawałek kazania, czyli później były wszystkie wspólne kazania, to jest naprowadzenie ludzi na właściwą drogę. Czyli tam było coś powiedziane z jakąś prawdą, tak? Tak.
Wcześniej ksiądz każdy mógł oddzielnie, a później było, że wszyscy jednakowe kazanie w niedzielę. To nie jest kazanie, że rozkazy, tylko tym, co ci ksiądz przeczyta i opowie na kazaniu, masz się naprowadzić, jeśli dotyczy ci ten problem, który jest na kazaniu w daną niedzielę. Rozumiecie to? Teraz mi się zaraz wyłączę, bo mam koniec czasu. Więc o to chodzi w kościele, czyli to jest pomoc państwowa dla ludzi z patologii, bo tam nie doświadcza się miłości, tam jest bieda, wiecie, są różne uzależnienia, problemy zdrowotne, edukacyjne i ksiądz ma to jakby w zawodzie dać jakieś poczucie, jakieś, że to się coś zmieni, że ktoś, dla kogoś ta osoba jest ważna, wiecie, w patologii jest się nieważny. Że ta osoba jest dla kogoś ważna, dla państwa, dla tego księdza, bo ksiądz reprezentuje państwo, czy ta osoba jest ważna dla państwa, czyli ksiądz ci powie, że jesteś ważny dla państwa. Nie ściemnia, tylko to jest państwowa pomoc dla ludzi niekochanych i nieważnych w życiu, dla nikogo, na przykład w rodzinach.